Witajcie kochani. Teraz patrzycie na moją ściągę z różnych rodzajów igieł do tatuowania i za chwilę będę Wam pokrótce to wszystko objaśniała. Ale kilka słów wstępu. Jeżeli zaczynamy swoją przygodę z tatuowaniem, no to dla wielu z nas czarną magią są te oznaczenia z tyłu każdej igły. I nie wiemy, co one oznaczają, do czego jest ta igła, tak naprawdę wszystko albo się uczymy, albo metodą prób i błędów próbujemy na sztucznej skórze sami. Z tym, że nigdy nie wiemy też, jakich efektów oczekiwać i do czego stricte jest ta igła przeznaczona. Więc tutaj taka mała ściąga dla Was, dla osób, które dopiero bawią się w przygotowania do tatuażu. Ja dzielę rodzaje igieł na trzy kategorie. Pierwszą kategorią jest to grubość igieł. Grubość igieł. Igły do tatuowania to nie jest jedna igła, to jest najczęściej szereg różnych igiełek polutowanych obok siebie na jednym metalowym pręciku. I tutaj grubość igieł to mam na myśli grubość tej poszczególnej pojedynczej igiełki, która jest dolutowana równolegle względem innych igiełek. I tutaj mamy rozpisane na górze są to oznaczenia amerykańskie, a na dole europejskie. My najczęściej używamy tych europejskich i najczęściej w sklepach ze sprzętem tatuatorskim mamy właśnie te oznaczenia. Najczęściej używa się tego, co sobie tutaj zakreśliłam, czyli grubość igieł 0,35, 0,3 i 0,25. 0,25 jest to, jeżeli chodzi o konturówki, igły idealne do delikatnych konturów, drobnych, małych napisów, kwiatów, cienkich kwiatów. Jeżeli chodzi o te większe igły, no to idealne są do cieniowania, bo są mniejsze i fajniej rozpraszają tusz po skórze. Natomiast te grubsze, no to taki tłustszy kontur nam wychodzi, jeżeli to są w konturówkach, ewentualnie w magnumkach świetnie się nimi wbija kolor. No to tyle, jeżeli chodzi o grubość igieł. Potem druga kategoria to jest ułożenie igieł. Tutaj też już mamy bardzo dużo różnych rodzajów. Ja sobie wyszczególniłam mniej więcej dwie grupy, czyli te pojedyncze igły tego typu, no i te takie szersze. Oj, to już Wam zademonstrować tego typu takie miotełki.
Tutaj mamy oznaczenia typu TL, RL, RLS i RS. Żeby zobaczyć na opakowaniu, gdzie one są, to wystarczy obrócić igiełkę do tyłu. No i tutaj mamy 25, 9, R, L, L, T. I tutaj te oznaczenia <laughs> znaczą tyle. TL to jest long taper, RL round liner, RLS to jest pomiędzy RS-ką a RL-ką, no i RS round shader. I tak, TL long taper oznacza to, że igła ta zlutowana na metalowym pręcie, igiełki do niej są bardzo ciasno ułożone. One są polutowane w stożek. I tutaj mamy mocno napigmentowany kolor w momencie, gdy tatuujemy tą igłą. Ona się też nadaje do bardzo precyzyjnych wzorów, ponieważ z reguły jest cieńsza. I tak przez to, że jest mocniej skupiona, to właśnie też fajnie barwnik wbija w to miejsce, tak tłusto bym powiedziała. Kolejny rodzaj to RL Round Liner. Jest to igła typowa do konturu. Round dlatego, że wszystkie igiełki zgrupowane są w kształt okręgu. Naokoło mieści się ileś tam, jeszcze w środku są igły. No i też są właśnie polutowane w kształt takiego delikatnego stożka. Potem mamy, przeskoczę tutaj, RS Round Shader i zazwyczaj one są właśnie polutowane równolegle do siebie. Tutaj mamy taką igiełkę i one bardzo często są puste w środku. Nie wiem, czy to da się zobaczyć. Puste w środku. I ona jest świetna, jeżeli chodzi o wypełnianie, ewentualnie drobne cienie. Najczęściej w moim przypadku, jak cieniuję jakieś oczy, ewentualnie zwierzęta, dam przy pyszczku drobne elementy, to tą igiełką. Natomiast ta RLS to jest igła pomiędzy RL-ką a RS-ką. Nie jest ani mocno, ani rzadko skupiona. I kolejne igiełki to mamy te igły typu Magnum. To są igły do wypełnień i do cieniowania. Tutaj mamy igłę typu flat. Jest to igła, która jest zlutowana w pojedynczy szereg. Mamy tutaj taką igiełkę, zaraz nastawię ostrość. Jak widzicie, to jest tylko jeden szereg igieł i ona jest zlutowana na prosto.
W taki sposób, tak? Czyli te wszystkie igiełki polutowane są w prostym szeregu i ona zostawia pojedynczy ślad. Potem mamy round flat, czyli też jeden rząd igieł, z tym, że są polutowane w taki sposób, że dają kształt półokręgu. Bardzo dobra jest do cieniowania. Właśnie przez ten kształt po bokach tusz jest rozpraszany płynniej. Tak w taką mgiełkę bym powiedziała. Potem igła typu magnum. Jest to, tutaj mamy taką igiełkę typu magnum do zademonstrowania. Jest to igła, która składa się już z dwóch rzędów igieł ułożonych naprzemiennie, jak widzicie. Mijają się te ząbki. I ta igła jest igłą do wypełnień. Możemy nią albo wbić sobie ładnie kolor, ewentualnie kolor czerń, ewentualnie tam popróbować cieniować, jeżeli ktoś lubi na płaskiej igle. Mi się to nigdy nie sprawdziło, ponieważ te igiełki po bokach, jeżeli tatuuję z użyciem cienia, no to tutaj czasami potrafię zahaczyć i zostawia taki niefajny ślad. I Round Magnum są to igiełki, które są też w podwójnym rzędzie, aczkolwiek mają zaokrąglenie i one właśnie, widzicie, zaokrąglenie jest, dwa rzędy są. I one właśnie nadają się świetnie do cieniowania, ponieważ te igły z racji tego, że są krótsze, to nie haczą skórę i zostawiają właśnie taki smooth, gładki cień po bokach. No i trzecia kategoria, z racji której ja dzielę igły na rodzaje, no to jest długość tej końcówki igły. Bo tak jakby każda igła ma swoją końcówkę, tak? No i tutaj mamy podział ST, LT i XLT. ST jest to short taper, czyli krótka końcóweczka, krótki jest sam ten stożek. LT long taper, jest on dłuższy i extra long taper, bardzo długi. I tutaj jeżeli miałabym podpowiedzieć, to te ST short taper to są igły, które mocno koncentrują tusz pod skórą, z tym, że bardziej kaleczą, bo są no, grubsze tutaj na samym końcu. Natomiast te długie świetnie nadają się do cieniowania, ponieważ bardzo fajnie rozpraszają cień po skórze. Natomiast już do wypełnień takich na blachę, no niekoniecznie. Więc tutaj, jak widzicie, igiełki mamy pogrupowane w zależności od grubości igieł, ułożenia igieł względem siebie, no i długości tego stożka igły. I tak już jak mniej więcej się rozeznamy z tym, to będziemy wiedzieli, jaką igłę wybrać do danego wzoru.
Oczywiście teraz jeszcze dużo ludzi pracuje na cartridge'ach i to te igiełki są dokładnie tak samo zbudowane w środku jak te igły. Jak widzicie, tutaj jest kawałek. Zaraz ustawię ostrość igły. Dokładnie taki sam, tak? Tylko że cała igła umieszczona jest w plastikowej obudowie i tutaj mamy końcówkę, do której potrzebny jest popychacz, żeby mógł pchać tą igiełkę do przodu. Systemy cartridge'owe są mega wygodne, jeżeli chodzi o tatuowanie maszynkami typu pen, ponieważ wystarczy po prostu wpiąć, wypiąć i zmienić igłę w danym momencie, kiedy potrzebujemy zmienić igłę. I nie trzeba się za bardzo skupiać na tym, żeby wymieniać to wszystko. Tutaj w tych systemach, tych tradycyjnych, pamiętam, że jak tatuowałam klasyczną maszynką, to udręką były dla mnie duże tatuaże, jeżeli miałam tylko tą jedną maszynkę do dyspozycji, ponieważ każdorazowo trzeba nałożyć gumkę na tą końcówkę, tą okrągłą, nałożyć gumkę, założyć z powrotem na maszynkę, nałożyć grip, zakręcić i każda zmiana tej igły to wszystko od nowa. Więc tutaj cartridge, rewelacyjny system, jak dla mnie. I tyle, jeżeli chodzi o te uszeregowanie. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, śmiało pytajcie. Jeżeli podoba Wam się filmik, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, dzięki czemu będę mogła się rozwijać i więcej filmików dla Was nagrywać. Mam nadzieję, że się podobało i że coś Wam przychyliłam rąbka tajemnicy. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmiku. Ciao!